Zwiedzanie jeleniogórskiego ratusza rozpocznie się w poniedziałek o godzinie 17.
Tutaj ze względu na pewne ograniczenia i komfort naszych mieszkańców prosimy o pójście niedaleko do informacji turystycznej i pobranie bezpłatnych biletów wstępu. Ich jest ograniczona ilość, 20 sztuk na daną godzinę. Jeżeli chodzi o te godziny, to poniedziałek godzina 17, wtorek godzina 16, 17, 18. Podobnie jest w środę, czyli 16, 17, 18, w czwartek 17, 18, 19. W tych godzinach będziemy przyjmować państwa, którzy są zainteresowani, jak ten ratusz wygląda, bo tak jak powiedziałem, ratusz będzie czynny od 7:30, natomiast te pomieszczenia jak sala ślubów czy sala rajców nie będą dostępne, więc to będzie taka doskonała okazja, aby móc zwiedzić Jeleniogórski Ratusz po remoncie.
A jest co podziwiać. Po remoncie zmienił się przede wszystkim wygląd sali ślubów, biura prezydenta miasta, sali konferencyjnej oraz sali rajców. Do tego ostatniego pomieszczenia nie zostaliśmy wpuszczeni z kamerą, aby nie psuć Państwu niespodzianki. Oprócz tego w poniedziałek zaplanowane zostały także inne atrakcje.
Jedno będzie odsłonięcie oficjalne tego jelonka, który jest za mną. Nie będziemy go chować, ale będzie taka kokardka, którą prezydent z mieszkańcami odsłonią. Planujemy zespół muzyki dawnej ściągnąć, będzie też Bractwo Kurkowe, będzie poczet sztandarowy, jeżeli się to nam uda jeszcze do końca zamówić. Na pewno będzie hejnał Jeleniej Góry. No i cóż, no atrakcją będzie chyba to, że ten ratusz będą mogli wszyscy zobaczyć, łącznie jak wygląda obecnie gabinet prezydenta, jak wygląda gabinet skarbnika miasta, ponieważ tutaj akurat będzie pan skarbnik urzędował naprzeciwko pana prezydenta. No i to najważniejsza nasza perełka, czyli odtworzenie historycznego wyglądu sali rajców.
Nic tylko zwiedzać i podziwiać.